Siemanko we wtorek. Wczoraj w końcu mogliśmy omówić sobie drugi odcinek nowego sezonu Rolnika, bo w końcu go wyemitowano w niedzielę. O losie. Z ważnych informacji, najbliższa niedziela przyniesie nam trzeci odcinek, więc na razie spoko, bo jednak takie kilkutygodniowe przerwy między odcinkami sprawiają, że się trochę traci zainteresowanie tym programem. Okazuje się, że nowy sezon wzbudza sporo kontrowersji, przynajmniej na tym etapie, czyli właściwie na początku. Wiadomo, że hitem tego sezonu jest kandydatka w zaawansowanej ciąży i dwukrotnie młodsza od rolnika, do którego napisała list. Aczkolwiek dziewczyna szczerze napisała o swojej sytuacji, przyjechała na spotkanie z rolnikiem i dodatkowo wydaje się być sympatyczna. W sensie kiedy siedziała ze sporo starszymi od siebie kandydatkami, odnosiła się do nich miło i tak totalnie po koleżeńsku. Widać, że nie czuła się lepsza ze względu na swój młody wiek, ani nic takiego. Niemniej jednak stan zaawansowanej ciąży ma to do siebie, że skoro dziewczyna ma termin na sierpień, a odcinki do programu nagrywane są na przełomie właśnie lipca i sierpnia, to możliwym jest, że po raz pierwszy w programie poród mógłby się odbyć na wizji niczym u Kardashianów, a tego jeszcze w rolniku nie grali. W dodatku Tomasz Rozwodnik wydaje się być nią bardzo zainteresowany, a najbardziej podoba mu się fakt, że dziewczyna jest od niego dwukrotnie młodsza i jej zainteresowanie nim świadczy o tym, według niego, oczywiście, że bardzo młodo wygląda. Także tak, jedynym potencjalnym problemem poza rychłą wizją porodu na gospodarstwie Tomasza jest fakt, że dziewczyna nie mogłaby się za bardzo wykazać na gospodarstwie, bo jednak dziewiąty miesiąc ciąży rządzi się swoimi prawami. Aczkolwiek okazuje się, że po niedzielnym odcinku ta 23-latka wzbudziła tych kontrowersji w sumie najmniej. Tak tylko wspomnę, że dziewczyna jest młodsza od naszych dwóch najmłodszych rolników o rok, więc teoretycznie mogłaby wysłać list do każdego w tej edycji. No może poza Klaudią, bo ona lubi starszych. No ale kandydaci Klaudii, ci zaproszeni przez nią na pierwsze spotkanie, zrobili jak na razie bardzo słabe wrażenie na widzach. Nie wspominając nawet, że nie wstali, kiedy Klaudia przyszła się z nimi przywitać. Ona stała, oni siedzieli. Do tego wizualnie prezentowali się średnio, choć większość widzów narzeka, że jest tragedia, bo przecież dziewczyna niebrzydka i zgrabna, a mężczyźni, których zobaczyliśmy w drugim odcinku, to jednak dupy nie urywają. Najprzystojniejszy był w sumie ten najmłodszy, którego Klaudia chciała skreślić po liście ze względu na wiek, ale po spotkaniach w sumie wypadł najlepiej, poza oczywiście ukraińskim inżynierem, który co prawda rozmawiał z Klaudią na Skype'ie, ale po zdjęciach produkcji widać było, że dotarł na spotkanie, tylko najwidoczniej musiał mu wyjść pozytywny test i produkcja kazała mu zostać w hotelu, bo warto zauważyć, że w ostatnich sezonach no niestety testują wszystkich. Nie wiadomo, jakie tam są dokładnie procedury i czy zrobili mu kolejne testy, bo widać było, że gość czuł się chyba dobrze, więc teoretycznie była szansa, żeby pojawił się drugiego dnia nagrań. No ale poza ukraińskim inżynierem i najmłodszym Konradem reszta kandydatów, delikatnie mówiąc, nie zachwyciła, co było wyraźnie widać po minie Klaudii po każdym spotkaniu. I tutaj część widzów mówi, że to jej wina, bo to ona ich zaprosiła, ale z drugiej strony może dostała po prostu słabe listy, no nie zachęciła do siebie dostatecznie. Chociaż moim osobistym faworytem jest Mowgli i 12 Wilków, który nie rozstaje się z nożem i podrywa laski na opowieści o łożu śmierci. To widzowie nie są do niego niestety przekonani i Klaudia chyba nie da mu się wykazać w szkółce świerków. Jednak kandydaci Klaudii przynajmniej wysłali jej realne zdjęcia, w sensie no mogła być zawiedziona po rozmowie z nimi, bo większość z nich totalnie nie miała nic ciekawego do powiedzenia, ale wizualnie wyglądali jak na zdjęciach. I tutaj od razu na myśl przychodzi nam Catfish, który napisał do Tomcia, wysyłając zdjęcia znanej instagramerki, w dodatku mężatki, o innym imieniu, żeby nie mieć wątpliwości, że to faktycznie był Catfish. Pisała, że ma na imię Paulina, ma 3 dychy i dziecko, a Tomek ze względu na zdjęcia, które nie były jej zdjęciami, wziął ją na być może. Niestety w dalszym etapie selekcji Tomek musiał odrzucić ową Paulinę, bo przyjechało do niego 10 dziewczyn, czyli maks tego, co mógł zaprosić, żeby rozwiać wątpliwości, że dziewczyna się nie pojawiła. No i nie mieliśmy możliwości konfrontacji Catfisha z ukradzionymi zdjęciami, którym wysłała Tomkowi. No szkoda, bardzo żałujemy, Tomku, że nie dałeś nam tej małej przyjemności, na którą wielu z nas czekało. Natomiast co do dziewczyn, które Tomek wybrał, to faktycznie zdjęcia pokrywały się z ich wyglądem na żywo. Niektórym wyglądały nawet bardziej atrakcyjnie niż na wysłanych zdjęciach i widzowie nie mają wątpliwości, że Tomek ma wyjątkowo ładne kandydatki i ma w czym wybierać. W podobnej sytuacji jest Michał, równolatek Tomka, którego kandydatki również wyglądają jak na wysłanych zdjęciach i co gorsze, Michał większością z nich był na żywo zauroczony, do tego stopnia, że przy ostatnich randkach tak wyostrzyła mu się bajera, że nie wiedzieliśmy, czy mamy się śmiać, czy to przewinąć. Za to w zupełnie odmiennej sytuacji okazuje się być Mateusz, który po odcinku z listami zyskał w oczach widzów, Zresztą teraz też niczego mu zarzucić nie można, bo chłopak pełna kulturka. Widać jedynie, że jest wstydliwy i być może dlatego nie mógł znaleźć dziewczyny, bo wizualnie jest niebrzydki i sympatyczny. Jak to powiedziała jedna z jego kandydatek, wygląda dużo lepiej niż w wizytówce, czego akurat nie można było powiedzieć o niej, ale Mateusz jej tego nie wytknął. Ogólnie to kandydatki Mateusza najbardziej zaskoczyły widzów, a szczególnie dysproporcja zdjęć, które mu wysłały ich wyglądu na żywo w drugim odcinku. I tutaj wiadomo, każdy wysyła najlepsze zdjęcia, no nikt nie wyśle takiego, na którym wygląda niekorzystnie, a że niektóre dziewczyny mają bardzo szczupłe twarze, po których nie widać ich sporej nadwagi i nie decydują się na wysłanie zdjęcia sylwetki, to już inna kwestia. Wiadomo też, że każdy chciałby mieć równe szanse, bez body shamingu, bo może mieć wspaniałą osobowość, ale większość z tych dziewczyn jedyne co chciało wiedzieć to informacja o tym, czy Mateusz umie tańczyć w parze, czy ta edycja nosi podtytuł Szukam partnera na wesele, czy ja coś przegapiłam? Może nie nazwalibyśmy tych dziewczyn catfishami, bo to jednak były ich zdjęcia, no ale nie da się ukryć, że Mateusz nie ma zbyt dużego wyboru i w sumie ma z trzy takie w miarę kandydatki. I tutaj to już może być nie do końca jego wina. Też warto zauważyć, że na przykład jak w przypadku ciężarnej kandydatki Tomasza Rozwodnika jej twarz na żywo była większa i bardziej spuchnięta, ale dziewczyna jest w końcówce ciąży, więc to chyba wystarczające wytłumaczenie. Za to jedna z jego faworytek, kucharka z przedszkola, również wyglądała podczas wideorozmowy gorzej niż na zdjęciu, ale jemu i tak się podobała. Jemu nie spodobała się jedynie rycząca czterdziestka, która zapomniała wspomnieć, że ma syna, bo jej się w liście nie zmieściło. Poza tym no nie mieszka z nią, więc po co miałaby o tym pisać, skoro nie wyprowadziłby się z nią do Tomasza. Ale tutaj wyprowadzki nie będzie, bo to było największe nie, chociaż czuć było, że to nie syn, a wiek odegrał tutaj znaczącą rolę. Nie po to święty Tomasz zgłasza się do telewizji, żeby wiązać się z równolatką. Hello, dajcie znać, co sądzicie o rozbieżnościach pomiędzy zdjęciami a kandydatkami z drugiego odcinka. Czy to już oszustwo albo świadoma manipulacja? Czy kandydatki według was zrobiły to nieświadomie, bo są po prostu tak niesamowicie fotogeniczne? Czekam na wasze komentarze pod filmem, a tymczasem znak pokoju i bye bye.